Zachowuje się nieodpowiednio. Prezentuje bieliznę przy mężu i przy obcych. W życiu prowadzą się w ten sposób tylko ladacznice. Jej gesty oraz sposób zachowania wcale nie są macierzyńskie. Nawet swoje dziecko trzyma jak szklankę. Jej poza nie ochrania dziecka. Nie da się tego porównać z naszą szarą szyjką. I tu i tam obraz matki, ale u małych dzieci formułują one zupełnie przeciwstawne odnoszenie do swoich matek. A tak w ogóle w amerykańskich kreskówkach nie spotkaliśmy ani jednej matki, która byłaby Młoda i w pełni sił, piękna, która budziłaby chęć do naśladowania u małych widzów. Wszystkie są odpychające, choćby te z Goffiego i jego drużyny. Niemłode, nieładne, antypatyczne i z pokracznymi figurami. I jeszcze jeden powszechny przykład, kiedy matka przedstawiona jest jako stara kobieta. W naszych kreskówkach tak przedstawiano babcie. A teraz pokażemy to, co nazywamy 25 kadrem. Obraz pokazujący się na ekranie na krótką chwilę, także świadomość nie zdąża ocenić go krytycznie. Takie obrazy rejestrują się prosto w podświadomości, tak jak podczas hipnozy. Film Piękna i Bestia. Czy coś zauważyliście? Nie? To popatrzmy klatka po klatce. Niemłoda, brzydka kobieta z twarzą wyrażającą złość i nienawiść, a na rękach u niej nie poznać od razu, czy prosięta, czy ludzkie dzieci. Bardziej odrażający i nieprzyjemny obraz matki trudno sobie wyobrazić. To obraz wiążący się z wszechświatowym obrazem matki z dzieciątkiem. Człowiek wierzący mógłby uznać to za świętokradztwo. A na drugim planie, nad tym wszystkim, jedna piękna bohaterka. To jest metafora budująca u dziewczynek odrzucenie macierzyństwa, szczególnie wielodzietnego. Albo chcesz być stara, brzydka, zła i biedna, to miej dzieci, albo piękna i młoda, to nie rodź. Niby jest zaproponowany wybór, ale praktycznie nie jest wyborem, ponieważ decyzja jest gwałtem wbita w podświadomość. Obraz kobiety to obraz żony i matki. I tak powinien wchłaniać się w świadomość, a także podświadomość dziecka, chłopca czy dziewczynki. Irina Miedwiedziewa, psycholog dziecięcy. Dla dziewczynki jako wzór do naśladowania, dla chłopca jako wzór przy dokonaniu w przyszłości wyboru partnerki. Jeśli tego nie ma, w najlepszym przypadku. Kobieta staje się przedmiotem zauroczenia, pożądania czy rozrywki, a w gorszym wywołuje negatywne reakcje do rodziny, życia w ogóle czy wstręt do własnej płci. Jeżeli nasycimy wszechświat takim wzorcem kobiecości, to stworzy on życie bez perspektyw. Bezperspektywne życie, w którym kobieta nie przedłuża gatunku, bez wzajemnej odpowiedzialności, w którym partnerzy nie decydują się na potomstwo. Ale wam to, co będzie pojutrze. Dzieci lubią patrzeć na kresków, ale rodzice powinni wiedzieć, że nie wszystko, co dzieci lubią, jest dla nich dobre i pożyteczne. Kiedy były małe, w dzieciństwie, chciały włożyć palce do kontaktu, dotknąć ognia lub czegoś ostrego i chroniliście je przed tym. To czemu teraz niektórzy Rosjanie patrzą na to, jak ich dzieci są kaleczone przez zachodnie filmy rysunkowe? Czy dzieci mają prawo do dzieciństwa, czy nie? W tym tygodniu główny urząd statystyczny poinformował, że ludność Rosji w bieżącym roku zmniejszyła się o 556 tysięcy osób. To znaczy, że liczba urodzeń nie przewyższa liczby zgonów i nic nie zapowiada szybkiej poprawy. Spróbowaliśmy przyjrzeć się przyczynom tej demograficznej katastrofy i chcemy przekazać Państwu, do jakich doszło wniosków. To, co zobaczycie i usłyszycie w tym programie, nie jest czyimś wymysłem. Są to wnioski z pierwszych w Rosji naukowych w Rosji badań, w Rosji badań na temat wpływu mas mediów na, na poziom urodzeń. Sedno problemu w tym, Sąc że problemy, propaganda wczesnego rozpoczęcia życia płciowego, rozpusty, położyć, swobody seksualnej, poligamii, próbnych sexu, i nieformalnych małżeństw i powoduje, że przestają funkcjonować normalne, stabilne rodziny, przez co spada liczba rozruszał. urodzeń. Przyjrzyjmy się, jak wyglądała liczba urodzeń w ZSRR w, w 1970. Roku. 2006 na tysiąc mieszkańców rodziło się 19 dzieci. Dla porównania w USA 14, w Anglii 12, we Francji 13, w Niemczech 9. A teraz spójrzmy jak wygląda sytuacja w Rosji po rewolucji seksualnej z końca XXI wieku. Według różnych ocen straty ludności wynoszą rocznie od pół do jednego miliona osób i nie są uzupełniane z powodu niechęci do rodzenia dzieci. Uwarunkowania są na tyle paskudne, że wzrost w samej Moskwie bez okolic urodzin o 2% wygląda jak eksplozja demograficzna. W 2000 roku Rosja zajmuje pierwsze miejsce na świecie pod względem ciąży u nieletnich. Jeśli w 1976 roku na 1000 małoletnich dziewcząt w ciąży było 16, to na początku XXI wieku 105. To jest 6 razy więcej, pomimo potężnej promocji antykoncepcji. Do czasu importu seksualnej rewolucji w ZSRR ilość rozwodów nie przekraczała 20% zawartych małżeństw. Dzisiaj 60% małżeństw rozpada się, biorąc pod uwagę, że ilość zawieranych jest trzy razy mniejsza niż w latach 80. A teraz przejdźmy do najciekawszego. I jak mając do dyspozycji świec, tylko proste, proste środki informacji, można pracę. zmusić można młodych, zastąpić, inteligentnych ludzi do odrzucenia młodych młodych podstawowego instynktu przedłużenia gatunku. Wszystko przechodzi jak w dowcipie. Nie Lubisz dzieci? dzieci? Nie. nie. No, nie Ale tak podoba mi się sam proces. Szanowni rodzice dzieci w wieku od 9 do 18 lat Nie skąpcie grosza i kupcie w dowolnym kiosku periodyki dla młodzieży Wybrać bardzo łatwo Są przeznaczone dla dzieci w wieku, w jakim są postacie na opłatę Jeżeli jeszcze nie zapoznaliście się z tą literaturą Będziecie wstrząśnięci ich seksualno-genitalną tematyką Która dominuje wszystkie inne tematy A oto przykład Jak skłonić dziewczynę do seksu Jak dziewczynę ma uwieść chłopaka jak się prawidłowo oddawać, oraz dla jednych i drugich, oddawać. jak się masturbować i jakie to i pożyteczne, drugich, jak, jak się zabezpieczyć metody ekstremalnej antykoncepcji, dla jak i gdzie usunąć ciążę. No i oczywiście reklama prezerwatyw. Dla czytającej to grupy wiekowej, dwunastolatków czy młodszych dzieci, prezerwatywy i wiele innych rzeczy pełni raczej funkcję zabawek. Zgodzicie się, że dla nastolatków z wieku 12 do 14 lat prezerwatywy to nie sprzęt do seksu. A ich potężna promocja i tak nijak nie przeszkadza podróży po świecie syfilisowi czy AIDS. Nie przeszkadza temu, że z 3 milionów dzieci poczętych każdego roku w Rosji, świat zobaczy tylko jedna trzecia. 2 miliony Padnie aborcji. I nikomu nie przeszkadza, że konkretne, dorosłe informacje publikuje się jakby w trosce o zdrowie młodego pokolenia. Mówimy o periodykach o milionowych nakładach, na które rodzice próbowali wielokrotnie złożyć w sądach doniesienia o ściganie deprawacji nieleby. Kszylininiu slożyły się tak mużby do że Prosa Pałowa prawdzi. Mam niestety taką paradoksalną sytuację, w której dzieci zostały sam na sam z całą potwornością otaczającego świata. Pokazaną w środkach masowego przekazu z gwałtem przemocą okrucieństwem i pornografią. Wszyscy i w rozkładają ręce. Radzą w najlepszym razie, żeby wyłączyć telewizor. nie odnowu. Praktyka pokazuje, że na dzisiejszy dzień iściganie przestęp popełnianych przez wydawców czy inne środki mass mediów nigdy nie zostało podjęte. Oprócz tego istnieje jeszcze mnóstwo bardziej odkrytej literatury przeznaczonej dla małoletnich. Zwróćcie uwagę, że ta lektura wprowadza unifikację dzieci. Wybór tematów jest bardzo wąski. Gwiazdy, muzyka, rozrywka, rozrywka seks. Ot i cały wybór. Nawet stara sowiecka pionierska prawda niejednokrotnie oferowała znacznie szerszy wybór tematów. w że... Rody, z Irina Miedwiedziewa, psycholog dziecięcy, rzecz w tym, że sekret przedłużenia gatunku, sekret miłości mężczyzny i kobiety, to jest, powiedziałabym, specjalny sekret. Jeśli zostaje złamany w sposób patologiczny, to łamie to całe życie człowieka, cały jego los. Myślę, że to jest najgorsze, co można I zrobić dziecku. Za wcześnie i w niewłaściwej formie. Nie tej wynikającej z wieków doświadczeń poinformować go o istnieniu życia seksualnego. To jest świętokradz. w zdania. Poczytawszy prasę i przejrzawszy pod konkretnym kątem programy telewizyjne, łatwo zauważyć, że naszym dzieciom narzuca się następujące modele zachowań. Wczesne rozpoczęcie życia płciowego, traktowanie seksu jako rozrywki, masturbacje, szkodliwość powstrzymywania się od współżycia w młodym wieku, konieczność tworzenia próbnych związków, życie na kociołach, tolerowanie dewiacji seksualnej. Olbrzymia ilość tych informacji, ich identyczność w różnych formach przekazu, przygotowanie ich dla Sektora nieletnich pozwala śmiało powiedzieć, że mamy do czynienia z masową obróbką podświadomości, prowadzącą do jeszcze bardziej poważnych problemów niż problem demograficzny, który mamy już teraz. Wczesne rozpoczęcie życia płciowego na długo zatrzymuje rozwój w innych dziedzinach życia. Powstrzymuje proces dorastania dziecka. Nie ma silniejszych emocji niż seksualnych. Dziecko przeżywa wstrząs psychiczny i wszystko inne schodzi na drugi plan. Nauka, relacje z rodzicami i przyjaciółmi, myśli o przyszłej karierze. Każda cywilizacja ma swój wiek rozpoczynania dorosłego życia płciowego. Wiek, do którego dziecko powinno posiąść wszystkie sekrety i nawyki potrzebne do realizacji swojego sukcesu w konkretnym społeczeństwie. Wchodzą w to historyczne i socjalne w naszej kulturze jest to wykształcenie, praca, podstawy do przyszłej kariery. Czym wyższy poziom kultury, tym późniejszy wiek zakładania rodziny czy inicjacji seksualnej. Najpierw musisz opanować wiele podstaw, zanim uczucia opanują czyn. Jest to normalne, że na tropikalnych wyspach dzieci inicjują seks, jak tylko poczują na to ochotę. Tam banany same wpadają w prostopustwo. A u nas zbyt wczesne przełączenie z rozwiązywania problemów w rozwoju osobowości na seks skutkuje pokoleniem patologicznych nieudaczników. Nie bez przyczyny w USA w ubiegłym roku połowa licealistów zamiast matury otrzymała zaświadczenie o ukończeniu szkoły, nie będąc w stanie zdać końcowych egzaminów. Rozpoczynając życie płciowe, będąc w pełnej materialnej i socjalnej zależności od rodziców, dzieci przyjmują seks nie jako dziedzinę dorosłego życia, umacniającą związek dwojga ludzi i związaną z urodzeniem i wychowaniem dziecka, a jedynie jako zabawę czy rozrywkę. Ten patologiczny nawyk przenoszą potem na swoje rodziny, które rozpadają się przy pierwszych problemach. Tam rozrywka kończy się. Trzeba żyć i przyjmować odpowiedzialność. Seksualna inicjacja na długo zatrzymuje rozwój społeczny dziecka. Dело w tym, że Człowieku Natalia Markowa, socjolog, pracownik Instytutu Problemów Socjologicznych Rosyjskiej Akademii Nauk. Rzecz w tym, że człowiek w naszym społeczeństwie, w naszej cywilizacji powinien posiąść podstawy wiedzy pozwalające na utrzymanie siebie i rodziny, i stać się pełnoprawnym członkiem społeczeństwa. Wczesne rozpoczęcie życia płciowego blokuje ten normalny dla naszej cywilizacji proces rozwoju i w następstwie tworzy pokolenie przegrańców, takie, jakie w Stanach Zjednoczonych Ameryki wyrosło po seksualnej rewolucji. Popatrzmy, jak wdraża się mechanizmy zmieniające najpierw zachowania, potem osobowość i w sumie los naszych dzieci. Zgodnie z teorią socjalnego kształtowania, tak dzieci, jak i dorośli przyswajają wzorce, przyswajają emocjonalne reakcje czy zachowania na drodze naśladowania bohaterów telewizji czy kina. Zadaniem socjologicznego kształtowania jest tworzyć przy pomocy mass mediów zadany model ludzkich zachowań, podobnie jak w laboratorium za pomocą przyjemnych i nieprzyjemnych bodźców kształtuje się zachowania szczurów. W telewizji i w prasie tworzą się modele ludzi, którzy zachowują się nie tak, jak przyjęto w danym społeczeństwie. Te niewłaściwe zachowania modeli nie przynoszą im szkody, a są na koniec nagradzane. Typowy bohater amerykańskiego filmu na koniec odchodzi nagrodzony walizą pełną pieniędzy i sympatyczną babą. W modelowaniu seksualnej swobody w zachowaniach nieletnich służy jako nagroda uzyskanie tężyzny fizycznej, pokonanie kompleksów, uzyskanie autorytetu u rówieśników, Powodzenie u dziewczyn czy chłopaków. Przekonuje się ich, że bezpieczny seksionalizm jest pożyteczny dla zdrowia. Rodzinne, monogamiczne relacje, stosunki w celu spłodzenia dzieci są prezentowane jako nudna rutyna. Przedstawia się im seks jako wieczną rozrywkę, bez trosk z nieograniczoną liczbą partnerów i bez dzieci. Tak wygląda schemat informacyjnej sterylizacji całego pokolenia. Są to sposoby dotyczące wszystkich grup społecznych, a w rezultacie czego spada ilość rodzonych dzieci. Szczególnie dotyczy to mniej zamożnych warstw. To młodzież z tej grupy bawi się w najtańszych klubach, czyta najtańszą pracę i więcej niż ich zamożniczki.